Hej, siemanko, z tej strony Konrad. Dzisiaj z samego rana robię drugi challenge. Trochę nie będę robił po kolei, tylko jest taki jeden, który chciałem zrobić. I tu piszę: skoro tu jesteś, to zacznij żyć. Zrób pranka na ekipie na kolorach. Okej. To jest chyba na stronie, gdzie było? Tu swoje social media, nie. Flows. Tutaj. Jest to, tak? No, i to pokoloruję i wam pokażę. To widzimy się, jak ja już będę miał trochę zrobione. A i nie zwracajcie na te pisy, na te napisy na ręce. No, pa.